Wtorek, drugi tydzień Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu z Księgi proroka Izajasza słyszymy bardzo mocne słowa Pana Boga. To jest pierwszy rozdział, początek księgi. Słowa, które wzywają do nawrócenia, do sporu z Panem Bogiem, do sporu sądowego. Pan Bóg jakby wytacza proces swojemu ludowi, ale nie wytacza proces po to, żeby go zniszczyć albo po to, żeby go ukarać. Wytacza proces po to, żeby go oczyścić. I mówi, choćby grzechy wasze były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją. Niesamowite jest to, bo przecież nazywa ich wodzami Sodomy, wodzami Gomory. We wcześniejszym wersetach mówi o tym, że ich ręce są pełne krwi, a jednak on wie doskonale, że jeżeli przyjdą do Pana Boga, jeżeli się obmyją, jeżeli się nawrócą, jeżeli wyznają swoje grzechy, to naprawdę i będą wybieleni, czy staną się biali jak śnieg. Niesamowite jest to wezwanie Pana Boga, bo ono nam pokazuje, że nie ma takiego grzechu, którego by się nie dało wybielić, że nie ma takiej sytuacji, z której Pan Bóg by nie mógł nas oczyścić, tylko że to musi zrobić Pan Bóg, a nie, że my się sami będziemy oczyszczali, bo bardzo często my się chcemy oczyścić albo wmawiamy, że w ogóle nie ma grzechu. Mówimy, że to nie jest jakaś wielka rzecz. Nie, to chodzi o to, że Pan Bóg, Bóg, który zna dobro i zło, Bóg, który wie, co jest dla nas dobre i złe, Pan Bóg po prostu, On, znając nasze winy, znając nasze grzechy, chce nas oczyścić z tego, co rzeczywiście jest niedobre. Pierwsze czytanie w tym sensie wzywa nas do tego, żebyśmy wracali do Boga, żebyśmy im bardziej nawet jesteśmy grzeszni, żebyśmy do Niego wracali, a nie uciekali, nie bali się, bo naprawdę Pan Bóg nie chce nas osądzać po to, żeby ukarać, ale po to, żebyśmy byli oczyszczeni i mogli na nowo zacząć nowy etap w życiu. Psalmista mówi o tym, też wkłada słowa w usta Pana Boga i mówi o takie bardzo ciekawe zdanie: Ty, co nienawidzisz karności, a słowa moje odrzuciłeś za siebie. Czemu wymieniasz przykazania, jak nienawidzisz karności? Musar hebrajskie to jest paideja, wychowanie, dyscyplina, bicz, rózga. To jest jakby też taki sposób karcenia, można powiedzieć, człowieka po to, żeby go wychować. I człowiek nienawidzi karności, to znaczy nienawidzi czegoś, co mnie zmusza do czegoś. Z natury każdy z nas chciałby robić to, co chce robić. Nie lubimy, jak ktoś nas zmusza, dlatego jeżeli to zmuszanie jest częste, to zaczynamy kogoś nienawidzieć. Natomiast chodzi o to, żeby sobie zrozumieć, że nie ma szans w życiu na to, że byłoby dobrze, jeżeli się nie będziemy zmuszać. Bo czy to inni, czy my sami, to my powinniśmy sobie narzucić pewnego rodzaju trudności czy pewnego rodzaju wymagania, bo inaczej to się to wszystko rozleci. Człowiek, który w życiu robi tylko to, co chce, ostatecznie stanie się człowiekiem zniewolonym. Bo ludzie zniewoleni to są tacy ludzie, którzy po prostu robili to, co chcieli, którzy się nie przejmowali zasadami, którzy się nie przejmowali upomnieniami, którzy się nie przejmowali sygnałami ze strony innych, nie rób tego, bo się uzależnisz. Nie, ja mam prawo robić to, co chcę. Bez karności, takiej wewnętrznej karności, czy nawet zewnętrznej, że jedni drugim zwracamy uwagę, ale bez karności człowiek ostatecznie zawsze skończy zniewoleniem. Ewangelia opowiada o uczonych w piśmie i faryzeuszach, którzy zasiedli na katedrze Mojżesza. Jezus mówi bardzo ciekawe zdanie: czyńcie i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Czyli mówią oni dobrze, natomiast nie żyją według tego, co mówią. Jakby nauczają dobrze, natomiast ich życie nie jest kompatybilne, nie koreluje z ich nauczaniem. Bardzo często, czytając tę Ewangelię, myślimy o księżach, myślimy o wychowawcach, o nauczycielach, o tych, którzy przekazują nam zasady moralne i nieraz się zniechęcamy, mówimy, a ksiądz na pewno nie mówi prawdy, bo nie żyje według tego. Nie, to są dwie różne rzeczy. Lekarz, dietetyk może mówić prawdę na temat diety. Lekarz, który ma problemy ze sercem, może mówić prawdy na temat kardiologii. Ksiądz może znać świetną prawdę na temat Pana Boga, wiary, modlitwy, natomiast sam po prostu tym nie żyć. Chodzi o to, żeby odróżnić te dwie sfery, że słucham księdza, że słucham biskupa, słucham Kościoła, nie dlatego po prostu, że oni są świętymi, ale dlatego, że tam jest prawda. Tam jest prawda. Tischner, powtarzając za Schopenhauerem, użył tego sformułowania czy porównania, że co to za drogowskaz, który idzie do miasta, który by szedł do miasta, że drogowskaz ma tylko pokazywać. Natomiast on do miasta nie pójdzie i czasem my, księża, jesteśmy takimi drogowskazami, którzy pokazują, co trzeba robić, ale sami tego nie robią. Tylko że drogowskaz nigdy nie będzie w mieście, nigdy nie doświadczy dobra tego miasta, nigdy nie doświadczy cudowności, które tam są. Więc to jest osobisty dramat głoszącego, jeżeli on nie żyje zgodnie z tym, co głosi. Natomiast nie dajmy sobie wmówić, że jakakolwiek nasz grzech, nasze niestosowanie czy nasza niemoralność wpływa na prawdę. Prawda jest prawdą i warto za nią iść, bez względu na to, czy idą za nią ci, którzy ją głoszą. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.